Najbardziej niedocenione bronie II wojny światowej. Część czwarta. Karabin przeciwpancerny PTRD. W latach 30. Armia Czerwona szukała lekkiej broni przeciwpancernej dla zwykłego piechura. Powstawały prototypy, ale żaden nie wszedł na stałe do użytku czerwonoarmistów. Jednak wraz z atakiem Niemców 22 czerwca Stawka nakazała przedstawienie konstrukcji karabinu przeciwpancernego. W 22 dni Wasilij Diegtiariow po Kałasznikowie najsłynniejszy radziecki konstruktor broni pokazał model swojego karabinu wzorowanego na niemieckim karabinie PZB-38 i polskim URze. Już miesiąc później model ten został zatwierdzony do produkcji masowej i do końca 1941 roku powstało aż 17 tysięcy sztuk, a do końca wojny 280 tysięcy. Karabin ten, ważący niespełna 16 kg, strzelał nabojem kalibru 14,5 mm, co dawało mu przebijalność pancerza na poziomie 40 mm z 300 metrów. Był jednostrzałowy, po każdym strzale trzeba było załadować kolejny nabój ręcznie, ale w zamian za to był prosty i działał naprawdę w każdych warunkach. Istotą jego użycia w Armii Czerwonej, w której powstawały całe kompanie dedykowane temu karabinowi, było to, żeby jak najbardziej uszkodzić czołg wroga. Nawet kilka strzałów w gąsienicę Pantery mogło ją unieruchomić, a kilka takich karabinów może nie niszczyły czołgów, ale uszkadzając je prowadziły do niszczenia potencjału pancernego Niemców.